Mamy już dwa nowe czujniki poziomu oleju. Tu jest stary, ten jest nowy. I tak, przy nowym nie ma tutaj tej nakrętki i tego pierścienia zaciskowego. I tutaj przychodzi taki kran. I najciekawsze jest to, że to nie jest dostępne osobno, tylko to jest dostępne razem z kranem. Także teraz zobaczymy, jak to zrobimy. Lekko wykręcił się?
Lekko, no?
Może już był odkręcany, ciekawe, co? Nic nie pokazuje, co?
30, 30, 24, 17 brałeś czerwone?
Nie, nie.
Ja nie mówię, że ty. Łukasza się pytam.
Wczoraj?
No ogólnie.
Nie, nie brałem.
Bo od 2 dni nie mogę znaleźć.
A zobacz ten. Widzisz, on też jest.
Ile ma być?
Nie, nie, ma się zmieniać płynnie, nie? Ale zobacz, bo on będzie zaraz płynnie, płynnie, za co wskoczyło, widziałeś?
To było 200 coś, 20 coś, zaraz 10.
20. No, albo w ogóle, albo ten. To czyli jest popsuty, a daj nowy.
Już trzymaj.
Jeden i drugi jest popsuty tak naprawdę. Bo tamten w ogóle nie pokazywał.
No teraz tego się nie zreanimuje. W żaden możliwy sposób.
Chyba że gdzieś by kupił cały ten potencjometr, czy... Patrz ten.
To może nie pokazuję, bo to w tej sadzie, w takim tym jest szlamie zabrudzone.
Ja tam pędzelkiem wtedy też to myłem.
Albo dogiąć blaszkę bardziej.
Dobra, a ten? Nowy? Drugi? Nie ma drugiego nowego.
Tu mam w ciągniku.
A nowy też ma taki luz?
Co?
Nowy też ma taki luz na boki jeszcze?
Nie, tego ja kiedyś to próbowałem regenerować, czyścić i to... To się nie spisuje. Nie sprawdzę, znaczy się.
Czyli co, czyli oba padnięte.
Który to jest?
Nie mam tu.
O, ten działa. A wejdę na sam dół. Mają od 0,1 do góry.
0,7 praktycznie. Do 70.
70.
Tą uszczelkę tutaj starą dać, nie?
Dobra, czekaj, podłączymy teraz je i poruszamy, zobaczymy, czy się zmienia w tym, nie? W ciągniku.
Dobra.
To powietrze nie jest?
Co?
To trzecia rurka taka, aha, bo to ten kran przychodzi.
Z tego, tu krana, tu jedna powrót i z zbiornika górnego następna, nie?
Ja by tutaj dorobił ten węża i tutaj taką zaciskową wtedy.
Coś zrobimy zaraz. Masz tu kombinerki jakieś? Ósemkę tam masz?
Co mam?
Ósemkę.
No, ósemkę?
No.
No mam.
To weź od niego ósemkę.
Ja tutaj mam jak coś.
Dobra, ja już też przykręcam. I ten, zrobimy tak. Zrób że tak, że pusty jest u ciebie, nie? No i zobacz, co ci pokazuje teraz? W ciągniku. Dwie kreski pokazuje?
Tak.
Rośnie coś?
Nie.
Co? A masz na pewno, że pusty?
Tak, ja mam pusty. O i teraz jak wyłączyłem, włączyłem zapłon, pokazuje 5 kresek.
A teraz?
Dalej 5. O 4. Cały czas 4.
Ty, to czemu nie schodzi? A rusz tamtym.
3. No tak po chwili spada.
Teraz powinno być pusty.
No i teraz 3 pokazuje. No ja to mam na pusty. 2.
Dwie pokazuje?
Tak.
A jak tym twoim ruszysz?
O i teraz chyba nie wiem, może załapał jakąś rezerwę, coś?
Bo on tak z opóźnieniem działa, najwidoczniej.
No, po chwili dopiero łapie.
Że nie ma paliwa. A teraz lekko ruszę. Czekaj, ja lekko ruszę i zobaczymy, czy... To on działa z opóźnieniem, żeby nie skakało, jak się pływak buja może. No a teraz?
Jeszcze mryga rezerwa.
Pływaki mamy już sprawdzone i działają. Teraz wkładamy do zbiornika. Zbiornik był wyczyszczony. Było w nim dużo śmieci. Po dłuższej walce odzyskałem ten pierścień zaciskowy. Jak ja to zrobiłem? Frezem takim. Ścianki pomniejszyłem jak najbardziej i śrubokrętem udało mi się to wyciągnąć. Teraz tak zakładam nakrętkę i nowy pierścień tutaj muszę nałożyć. Mam nadzieję, że będzie szczelny.
No i co? I dobrze.
A tu, zobacz.
Co?
No tak, kurwa, nie jestem spawaczem pierwszej klasy, ale tu tak aż źle nie wyszło, nie?
Światło włączę.
O. Tak jak dla siebie może być, nie?
No tak. Dobra, ten. <laughs> Dobrze jest, już będzie trzymać, nie? To dziura była, nie? Tak?
Wytarta. No nie wiem, czy tu, bo mam jeszcze rurkę jedną, nie wiem, czy to spierdoli, to musiałem i tak na pół przeciąć.
No. Też trzeba dać tutaj od razu.
To i tak nie jest tak mocno wydarto, tam było gorzej.
No i tu. No i tu, nie? Od razu dam.
Piaskownika.
Piaskownika.
No.
Ja nie wiem w ogóle, czy tutaj to nie powinno być dłuższe, nie?
Pewnie było, też się wytarło tutaj.
A to spawaliśmy już coś widzę. Widać, nie.
To się powycierało tutaj też, no.
Ale to co, tu?
A byś wziął jakiś ten spray miedziany jakiś i jeden do łańcuchów?
Myślisz, tam będzie? No jak będzie, to wezmę.
Tu tylko wstawiamy, nie? Czy tutaj też chcesz?
Sprayu miedzianego nie ma i do łańcuchów nie ma. Chociaż jeden jakiś na razie.
No to trzeba by było wyciąć znowu.
A bo patrzę, że jeszcze kurwa tak jakby świeższa plama była.
Nie.
Chyba że ściekało po prostu.
Montaż C363P. Polerujesz?
Nie no, tam jeszcze mu odpuszczę gdzie ten, bo będzie poprawiał jeszcze.
Poprawka będzie.
No bo jaka różnica jest jak kiedyś, a teraz, nie? W żeberkach nawet, nie?
No, teraz to wiesz. Ta lepsza chłodnica, ta oryginalna. A ta, widzisz, teraz takie robią. Jak to ma jeździć?
Niech on ją schowa.
Co?
Niech on ją schowa.
No tak, no nie będzie jej wyrzucał przecież, nie?
Nie da się. Jak to nie da?
Już na kołach!
No to dawaj kierownicę.
Nie da się, jest opór, chuj, gdzie masz tą kierownicę i klina? Gdzie masz tą kierownicę?
Tam leży, ale kino.
W tym samym pudełku, gdzieś tam w pudełku był, w kabinie by był?
Dawaj klina.
Będziemy malować maskę. Tak ona wygląda.
Uczysz się?
Co mówisz?
O, i maska pomalowana.
Zaraz będzie.
Kończę napełnianie i jedziemy dzisiaj na ziemniaka skrobiowego, na kurasa i na Zuzanę. To zaczynamy pracę. Najpierw od sprawdzenia deszczomierza. Mamy 14 gdzieś litrów. 14. Ale to jest w przeciągu chyba tamtych 4 dni, bo tu jakieś deszcze przechodziły, raz większe, raz mniejsze. Ale coś tak zawsze, coś zawsze jest. Tu jest poprzeczniak, jest zrobiony Zuzaną. Jest i co z tego? 15 litrów, a tego nie widać w ogóle. O. Dobra, rozkładamy maszynę i jedziemy.
Tutaj mamy kurasa. Później nagram z drugiej strony, jak to wygląda. Koło plantacji jest posadzona Zuzana. Tutaj kuras, druga strona pola. Poprzeczniak. Tu od razu widać, że stanowisko jest dużo lepsze, bo jeszcze nawet kwitnie. Z tamtej strony już był przekwitnięty, czyli tam jest stacji luźna gleba, lżejsza, tak jak tutaj. A to już jest Zuzana. Nie będę już wychodził, żeby kopać, bo przy następnej okazji jeszcze trochę wytrzyma.
Tutaj mamy jedyne miejsce w tym roku w całym gospodarstwie, gdzie nie dało rady wciągnąć opryskiwacza. Może nie jest tak to widoczne, ale to jest dosyć stroma ta górka. I co najgorsze, tam jest żywy piach, tak więc nie ma żadnego zaparcia traktor. No nie szło. Ale tutaj tak, w taki sposób rozwiązałem ten temat. Mógłbym tam jeździć naokoło, żeby to mieć z górki, ale troszeczkę mi szkoda było czasu. A tu widać od razu jest dołek. Więcej wody. No i kuras ładniejszy. No wjedziemy na górkę, już tak nie będzie wesoło. Tu już jest piach. Kończę oprysk, a tam widać daleko zaczyna błyskać. Ciekawe, czy tutaj dojdzie. A w sumie niech pada, mniejsze zło. Najwyżej zabieg powtórzę, a woda jest potrzebna. Mi zostało jeszcze tylko 90 litrów, już koniec. No i koniec. Składamy i na dzisiaj koniec, do domu. Zostało mi tutaj jeszcze 10 hektarów, to jutro wrócę, skończę i będę miał już cykl zamknięty. Wszystkie pola będą zrobione. Zaczynamy od początku. No i dobra, wyłączam nawigację.
Składamy belkę. Skończyliśmy na kurasie, została tylko tam kawałek Zuzany, ale to już jutro. Nie będę wracał, tym bardziej, że tam zaczęło trochę błyskać, nie wiadomo co do nocy, czy coś nie przywieje jakiegoś deszczu. Akurat tutaj na tym polu i na polu tym największym to było najmniej opadów w tym roku. I złożona. Jeszcze tylko lampę wyłączymy. Dobra, idziemy do domu. Kurasa uprawiamy praktycznie od początku. Jak zaczęliśmy ziemniaka, najpierw był ten ziemniak skrobiowy, tylko u nas nie było jadalnego, czyli to był kuras. Tam inne też żeśmy przerabiali skrobiowe, ale jednak ten kuras został do końca z nami. Ze względu na to, że plon jest dosyć wysoki. Najgorzej to jest właśnie z tą skrobią. Ta skrobia nie jest stabilna w nim, bo się waha tak nawet i u nas akurat tego nie było, ale u niektórych podobno nawet 14-16 miał kuras. U nas średnia w kurasie tak wieloletnia to wychodzi w granicach 18% skrobi. Bywało lepiej, bywało gorzej, ale nie było w sumie żadnej nigdy takiej tragedii. Zawsze on nadrabiał tym plonem u nas. Nawet jeżeli była ta skrobia w granicach 18, 17, to wtedy był dużo wyższy plon. No i kuras jest, wydaje mi się, bardzo podatny właśnie na tą dzieciuchowatość, czyli przedwczesne dojrzewanie młodych bulw. I spowodowane to jest właśnie brakiem opadów, długotrwałą suszą, z czym, że co, później po deszczach właśnie te bulwy szybko dojrzewają młode i zawiązują nowe ziemniaki, nowe bulwy. Co później powoduje przy ziemniaku skrobiowym właśnie spadek skrobi dużej, bo te nowo nawiązane bulwy już nie osiągną tego poziomu skrobi. Tutaj właśnie zauważyliśmy, że jednak przy tym kurasie chyba jest największy problem. Przy jadalnych ziemniakach tego tak nie widać, a nawet jeżeli to by się wydarzyło, to aż nie jest tak aż dużym takim problemem jak przy skrobi.
Dzisiaj miałem taki dzień, że mało nagrałem. Ale tutaj ogarnąłem sobie z tą instalacją. A więc tak, tutaj nie robię stacyjki tutaj, tylko zrobię stacyjkę tu jak była, bo musiałbym tam przewody ciągnąć wszystkie. A i tak będziemy przecież tamtą kabinę remontowali. Tam sobie zrobimy już tak jak należy. A tutaj zrobiłem to w ten sposób. Dałem stacyjkę od Magnuma. No i sobie ta stacyjka, jakby to powiedzieć, ma jedno zasilanie, starter i dwa tutaj położenia. Jedno położenie jest takie, że mamy prąd, jak dajemy do tyłu, i to jest prąd na radio, na dmuchawę, na wewnętrzne takie urządzenia, a dalej jak dajemy w drugą stronę, to jest prąd już wtedy na wewnętrzne urządzenia i na zapłon, na rozruch, i w środku jest postój. I też to działa w ten sposób, że gdy uruchamiamy go, to na przykład teraz zapalę światła i przy rozruchu będą mi gasły światła. Ale co mu odbiło? O tak. Nieraz tak ma, nie wiem czemu, że coś go tam zawiesza. Czy to rozrusznik? Nie, teraz dobrze kręci. I ładowanie jest wszystko w porządku, około 14 V, zaraz wzrośnie. I musiałem to w ten sposób zrobić, to jeszcze tutaj sobie dam koszulki termokurczliwe. Nie chciałem psuć tych oryginalnych wtyczek, bo nie wiem, czy nie wrócimy do oryginału, jak będziemy kabinę remontować. Dlatego jest tak to zrobione. Zgaszę go, żeby było ciszej. I zrobiłem to w taki sposób, że musiałem zastosować dwa przekaźniki, ponieważ przez tą stacyjkę bym nie przeniósł takiego obciążenia, tak mi się wydaje. I ona nie ma takiego podziału, bo tutaj tu jest tylko stacyjka, a tam jest taki przełącznik. I on nam, tu widzimy, mamy dwa zasilania, jedno zasilanie, drugie zasilanie, w sumie tu nawet trzecie. I tak, na dmuchawy, żeby to się załączało osobno, to musi być przekaźnik. I tutaj są znowu dwa zasilania. To jedno zasilanie jest na starter, a drugie jest zrobione też na przekaźnik i przekaźnik nam załącza te większe z tutaj tym. To jest chyba na, nie mam tego schematu. To być może jest na skrzynię i na pozostałe elementy układu ciągnika.
Dlatego to wszystko musi być podzielone, a stacyjka nam tylko łączy w sumie z jednego zasilania. To nie chciałbym tak robić, że z jednego zasilania daje prąd na wszystkie odbiorniki. Bo nie, no dlatego tak to podzielili, tak trzeba to zrobić. A miałem to tak zrobione, że to było tak zrobione, dobrze, że to przerobiłem, bo to było naprawdę, jakby to wytłumaczyć, było wzięte tylko jedno zasilanie, tu, to, i z tego zrobili prąd na dmuchawę tutaj, podłączyli się, tu i na ten. I poprzez dmuchawę szedł prąd na światła i na pozostałe elementy, tak jakby odwrotnie to zostało wszystko połączone, dlatego to wszystko mi tutaj się tak grzało i podczas włączenia dmuchawy napięcie nawet mi spadało na tym, tam na tym woltomierzu, który zamontowałem. Dlatego zacząłem grzebać, szukać i dobrze też, że to zrobiłem, bo tak i tak by to wyszło mi wszystko podczas pracy w polu. Bym do tego musiał wrócić, a teraz na spokojnie sobie to ogarnąłem i wydaje mi się, że teraz powinno być dobrze. A może wrócimy do oryginału, jak będziemy go remontować tak, że tych kostek nie psułem, to wiadomo, wszystko ładnie odizoluję, pospinam i tu zamocuję stacyjkę. Nie będę tych wszystkich przewodów aż tutaj ciągnął, bo to na razie nie ma sensu, bo ta kabina jest tylko tymczasowo w tym ciągniku. I tak i tak to będziemy robić, ale już to mi fajnie działa. Tylko jeszcze nie wiem, do czego ten tutaj przewód jest. Muszę schemat sobie zorganizować. 89. Fajnie, bo wszystkie kable są ponumerowane i ten, i wszystko, tylko trzeba mieć schemat. Dobra, i tu powinno, a tu dalej są jeszcze, bo tutaj idzie wiązka, tu jeszcze przełącznik działa, bo tu wycieraczki są i ten. Światła krótkie, długie, wycieraczki. Te funkcje jeszcze działają tutaj w tym przełączniku. Tutaj to zostawiliśmy jeszcze. Dobra, jutro myślę, że już tą podłogę skręcimy, tylko jeszcze tam zobaczę na skrzyni, w którym miejscu cieknie olej. Z filtra wyciek usunęliśmy dzisiaj. No i tyle, bo dzisiaj miałem ten serwis do kombajnu, a w kombajnie się okazało, że jest jednak walnięty wtryskiwacz. Także mają przyjechać go wymienić. Nie wiem, jakie będą koszty. Wszystko mają wycenić. Także nie żaden sterownik silnika, jak mi pisali w mailu. No i dobrze. I to trzeba tutaj wszystko to poskręcać. Dobra, idę do domu odpoczywać. Już jest późno, około 10.